Przygotowania do imprezy zaczęły się już ponad rok temu, bo impreza miała się odbyć w roku 2020, ale niestety pandemia pokrzyżowała nam plany. Szczęśliwie udało mi się zrealizować w tym sezonie.
Pandemia wstrzymała wszystkie zawody, przygotowania. Część ludzi po prostu nawet przestało trenować, bo nie wierzyli, że odbędą się jakiekolwiek zawody. To fantastyczna sprawa, że wreszcie odbyły się pierwsze zawody, gdzie nie widać pandemii. Ludzie się cieszą, zadowoleni, piękna trasa, fantastyczne warunki, pogoda dopisała.
Jestem bardzo zadowolony, że w końcu na terenie gminy Grybów powstała impreza na miarę możliwości tego miejsca wraz z wykorzystaniem Centrum Sportów Zimowych.
Jesteśmy bardzo zadowoleni jako organizatorzy, ponieważ zadowoleni są biegacze, a to dla nich przygotowaliśmy dzisiejsze wydarzenie. Ogromnie cieszy fakt, że w dzisiejszej imprezie wzięli udział głównie mieszkańcy gminy Grybów. Bardzo nas to cieszy. Wystartowało 100 zawodników. Wszyscy wrócili uśmiechnięci i zadowoleni. To jest dla nas największa nagroda.
Impreza bardzo dobrze przygotowana, zarówno już na etapie zapisów, jak i po biuro zawodów. Oznaczenie perfekcyjne, po biegu dla zawodników masaż, posiłek regeneracyjny i nawet i napój regionalny, więc każdy mógł znaleźć dla siebie nagrodę.
Trasa perfekcyjnie oznaczona, bezpieczna, nie ma błota, owszem wymagająca, bo to ponad 900 metrów podbiegu na 23 kilometrach to jest naprawdę dość wymagająca trasa, no ale to była trasa dla ultrasów, więc wiadomo, że każdy jest przygotowany na tego typu warunki.
Ja jestem bardzo zadowolony, udało mi się przebiec na 23 miejscu w całkiem dobrym czasie. Drugie miejsce w kategorii, pochwalę się, <laughs> także nie jest źle.
To, że biegam po górach, sprawiło, że to była trasa dla mnie i każdy mógł coś znaleźć dla siebie. Z tego miejsca też chciałbym podziękować mojemu trenerowi Andrzejowi Długoszowi. Dziękuję, trenerze.
Nad bezpieczeństwem zawodników na trasie podczas trwania całej imprezy czuwali strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej z Ptaszkowej. Z tego miejsca serdecznie dziękuję panu naczelnikowi Danielowi, który po raz kolejny nas wsparł i nie zawiódł, jak również przyjaciele z Grybowskiej Grupy Rowerowej. Także bardzo dziękuję.